A teraz przed nami zupełnie nowy zespół, po raz pierwszy na festiwalu. Zespół w składzie Aneta Macias i Maja Żarczek. Żarczek. Zaczek? Zaczek. Dobrze. Przedstawicielki Homo sapiens, a zwłaszcza sapiens, o czym przekonacie się słuchając występu. Pierwotna nazwa zespołu brzmiała Widzi mi się, ponieważ widziało im się wystąpić na festiwalu Piosenki Fałszywej, a dokładnie na jego trzeciej edycji. Jednak podczas prób nazwa została zmodyfikowana spontanicznie, ponieważ dziewczęta w rękach zamiast mikrofonów dzierżyły banany. W związku z tym nazwa zespołu obecnie brzmi Widzi mi się banan. Aneta ma 80 par butów, to istotne. Maja nie ma w domu telewizora. Od dawna tworzą zgrany duet na gruncie zawodowym i prywatnym, a jak się teraz przekonamy, również na muzycznym. To zupełnie nie przeszkadza im mieć dwóch najukochańszych mężów, dwóch, oraz dwójki cudownych dzieci i kolejnych cudownych dzieci w planie. Ponieważ są debiutantkami na festiwalu, w związku z czym naiwnie oczekują oklasków i owacji.
Tak jest!
A nawet powiedziałabym owacji na stojąco. Przed nami Widzi mi się banan w piosence Stan pogody.
O, fajne dziewczyny! Podobają już mi się. Za dobre! Za dobre! Za dobre! Za dobre rejestr.
Właśnie. Wszyscy nas się pytali, czy się stresujemy, więc do tej pory się nie stresowałyśmy, a teraz zaczynam odczuwać presję.
Tak, śpiewać, śpiewać! Już jest tam, jak się stoi.
Znów drobny stół,
Zamek zjeżdża w dół,
prywatne niebo znów się zasuwa. Tak bym chciała mieć
prognozę naszych serc
na tydzień, miesiąc, dzień, mapę prognoz.
Niech Sputnik Help
wykona serię zdjęć,
bym mogła mieć
Jak przewidzieć nasz stan pogody? Słońce to my,
ciemne chmury to my,
nagłe sztormy,
letnie burze,
suche wyże to my,
mokre niże.
Taki deszcz, że ulewa, aż śpiewa. Słońce to my, ciemne chmury to my, nagłe sztormy, ranne mgły. Czasem wrzaska, czasem grad, czasem mróz, aż strach.
Ach, gdyby znać
zachmurzeń twoich plan,
pod ręką wtedy mieć
parasol, kalosze.
Może tak już dziś
do chmurki wysłać list,
prywatne lekcje wziąć,
w końcu wiedzieć. Bo przecież słońce to my,
ciemne chmury to my,
nagłe sztormy,
letnie burze,
suche wyże to my,
mokre niże.
Taki deszcz, że ulewa,
a śpiewa. Słońce to my, ciemne chmury to my,
nagłe sztormy, ranne mgły. Czasem wrzaska, czasem grad, czasem mróz, aż strach. Słońce to my,
ciemne chmury to my,
nagłe sztormy,
letnie burze,
suche wyże to my,
mokre niże.
Taki deszcz, że ulewa, a śpiewa. Słońce to my, ciemne chmury to my, nagłe sztormy, ranne mgły. Czasem wrzaska, czasem grad. Zamknij drzwi, światło zgaś, w środku słońce chce spać.
Dziękuję.
Dziękuję.